Wracamy do studia i nasz pierwszy gość, profesor Dariusz Rosati, ekonomista, był szef polskiej dyplomacji, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Panie profesorze, proszę powiedzieć, czy pana zdaniem te sankcje, które zostały zastosowane, one mogą doprowadzić do tego, że Władimir Putin się cofnie?
To są najdalej idące sankcje, jakie były zastosowane, o ile sobie przypominam, w okresie po drugiej wojnie światowej, z wyjątkiem Iranu. Natomiast one będą działały, one będą naprawdę bolesne dopiero w dłuższym okresie czasu. Te sankcje są rujnujące dla gospodarki rosyjskiej, ale gospodarka jest jak lodołamacz, prawda? Zanim, zanim zmieni kurs, tak, zanim zmieni kurs, to upływa sporo czasu.
Zanim zmieni kurs.
Poza tym Rosjanie mają jeszcze oczywiście pewne rezerwy, nie tak duże jak myśleli, bo okazało się, że połowa rezerw Banku Centralnego jest nie do ruszenia w tej chwili, bo została zablokowana, ale mają oczywiście cały szereg innych sposobów, żeby jeszcze przez tygodnie czy miesiące funkcjonować, ale, ale na dłuższą metę to jest katastrofa dla gospodarki rosyjskiej. To jest gospodarka, która żyje z eksportu surowców. Ja liczę na to, że, te, że nie koniec na tych sankcjach, które zostały wprowadzone.
No właśnie, a zatrzymajmy się przy surowcach, no bo jednak no, nikt nie zakręcił, to znaczy Rosjanie akurat podobno zakręcili kurek dzisiaj na gazociągu jamalskim, natomiast no, <clears throat> państwa nie zerwały kontraktów ani z Gazpromem, ani z, z dostawcami rosyjskiej ropy.
Tak. Tak. Tak.
Czy nie, tu nie jest klucz do, do jeszcze ostrzejszego uderzenia?
Tak, jak najbardziej. No właśnie to, to, to jest przejawem moim zdaniem taktyki eskalacji, którą przybrał prezydent Putin, ale na którą Zachód też odpowiada w taki sam sposób. To znaczy w momencie, kiedy Putin dalej kontynuuje no, ten barbarzyński, tą barbarzyńską napaść na Ukrainę, prawda, atakując cele cywilne, to Zachód zresztą dawał od początku do zrozumienia, wszystkie opcje są na stole, w tym również zaprzestanie importu źródeł energii z, z, z Federacji Rosyjskiej, czyli gazu i ropy, co oznacza odcięcie Rosji od bieżących dochodów. Pamiętajmy, że no do dziś dzień ciągle jeszcze Zachód płaci Rosji za ropę i gaz, które są pompowane gazociągami i rurociągami i to jest każdego dnia po kilkadziesiąt, kilkaset milionów euro dziennie. Więc te, moim zdaniem zbliżamy się do momentu, w którym Zachód również ograniczy zakupy ropy i gazu, w związku z tym, co będzie oznaczało praktycznie odcięcie dziewięćdziesiąt procent jakiejkolwiek wymiany handlowej rosyjskiej od rynków światowych.
Nie robimy tego teraz jeszcze, dlatego że zwłaszcza Europa musi się do tego przygotować.
No właśnie. Czy potrzeba wielu przygotowań?
To jest, no, jeśli chodzi, jeśli chodzi, tak, jeśli chodzi o ropę naftową, jeśli chodzi o ropę naftową, to tutaj kłopot jest mniejszy.
Czy mamy alternatywy realne i w miarę dobrej cenie?
Jesteśmy w stanie uzupełniać to, co kupujemy z Rosji, z innych źródeł, dlatego że ropa przychodzi do, do, do Europy tankowcami. Przede wszystkim, w związku z tym nie ma właściwie żadnego problemu, żeby, żeby kupować tę ropę na, alternatywnie na innych rynkach i sprowadzać ją do, do Europy. Natomiast większy trochę problem jest z gazem, ponieważ zaopatrzenie w gaz przychodzi, dwojako idzie rurami, oczywiście gazociągi Nord Stream jeden, gazociąg jamalski, prawda, do niedawna jeszcze gazociągi przez Ukrainę. A drugie źródło, czy drugi sposób, to są, to jest L N G, sprowadzanie L N G, ale do tego, żeby kupować skroplony gaz, trzeba mieć terminale.
Skroplony gaz.
Okazuje się, że Niemcy, ale Niemcy na przykład nie mają ani jednego terminalu do...
No Polska ma. No Niemcy przez dekady byli nastawieni na rosyjski gaz.
Tak, tak, oni, no tak, no. Pocieszające jest to, że te terminale są bardzo rozbudowane w zachodniej części Europy, zwłaszcza Francja, Hiszpania. No więc przez jakiś czas można próbować dostarczać ten gaz przez pół Europy do Niemiec, ale, ale to, to, to zwlekanie właśnie z, z zastopowaniem importu gazu z Rosji wynika stąd, że na krótką metę, to znaczy w ciągu kilku tygodni, dla Niemców byłoby bardzo trudno uzupełnić te dostawy z innych źródeł. Ale kanclerz Scholz już zapowiedział, że Niemcy w trybie pilnym zbudują takie dwa terminale, tyle tylko, że one będą gotowe dopiero za dwa trzy lata. No stąd ta zwłoka, prawda? Niemniej jednak to jest jakby, to jest z całą pewnością następny krok, który państwa zachodnie rozpatrują i myślę, jak tylko będzie możliwość, żeby no stosunkowo małym kosztem, kosztem niewielkich perturbacji po naszej stronie odciąć Rosję od dopływu dewiz za tego typu dostawy, to przestaniemy po prostu kupować i gaz, i ropę.
Ale Rosjanie już doświadczają w pewnym sensie, czy właściwie realnie doświadczają tych ruchów, które wydarzyły się na rynku finansowym.
A naturalnie, oczywiście.
Przecież no, tu mamy do czynienia, z, już pomijam kwestię kursu rubla, który jest właściwie stał się walutą chyba bezwartościową, więc Rosjanie już doświadczają tego.
Bezwartościowo. Tak.
Czy pana zdaniem dla nich, no też no, znamy też rosyjską mentalność, która jest specyficzna. No już wczoraj można było przeczytać cytaty z mediów społecznościowych rosyjskich. Ktoś tłumaczył, no dobrze, to sobie posadzimy pomidory i będziemy sobie żyli.
Tak, tak.
Czy tak pana zdaniem rzeczywiście może być, że Rosjanie są aż tak wytrzymali, że oni takie uderzenie po prostu zniosą?
Gdyby to działo się w demokratycznym kraju, to oczywiście protesty społeczne byłyby masowe i praktycznie zmiotłyby prezydenta Putina ze stanowiska. Ale tak jak pan słusznie zauważył, dzieje się to wszystko w kraju bardzo specyficznym. W kraju, w którym tradycji demokratycznej praktycznie nie ma, a wręcz odwrotnie, jest tradycja zamordyzmu i to takiego od wielu wieków. To się wiązało z ogromnymi wyrzeczeniami, jakie Rosjanie musieli ponosić, zarówno w czasach pokoju, kiedy wyzyskiwali ich najpierw feudałowie, potem car, a następnie komunistyczna władza, ale także w czasie wojny, gdzie pojedynczy człowiek się praktycznie nie liczył. Dotyczy to nie tylko zwykłych ludzi pracujących, którzy musieli obywać się rzeczywiście, no, jeśli chodzi o swoje potrzeby, no, na poziomie zupełnie minimalnym, ale także dotyczy to żołnierzy. Rosja nigdy nie troszczyła się o. To było mięso armatnie dla wszystkich władców Rosji. I dlatego odporność, ten próg bólu, prawda, jak to się mówi w społeczeństwie rosyjskim, jest rzeczywiście dość wysoko. Niemniej ja uważam, że to, i dlatego podkreślam ten długi okres, długi horyzont, w ciągu kilku miesięcy, pół roku, z całą pewnością te sankcje będą tak dotkliwe, że będziemy mieli ogromne niezadowolenie w społeczeństwie rosyjskim. Jeżeli do tego uda się podważyć w jakiś sposób tę kampanię dezinformacyjną, którą stosuje, prawda, tą, tą obrzydliwą propagandę w najwyższym stopniu cyniczną, którą stosuje Putin i jego klika, czyli przekonać Rosjan, że tam nie ma żadnej wojny z faszystami, że to w ogóle nie chodzi o obronę rusko-rosyjskojęzycznej ludności, że to jest po prostu, tak jak powiedziałem, barbarzyńska napad, napaść na, na, na bratni kraj praktycznie, na Ukraińców, którzy, no można powiedzieć, to są bracia Słowianie dla wszystkich Rosjan i, i to był kraj, który przecież w żaden sposób nie zagrażał Rosji. Więc jeżeli ten, ten message, to przesłanie uda się jakoś rozpowszechnić w społeczeństwie rosyjskim, to być może dojdzie wreszcie do jakiegoś buntu, ale myślę, że nie jest to coś, nie jest to, tak,
No, Kreml na razie dokręca śruby i został zablokowany Facebook, został zablokowany Twitter i inne portale, portale społecznościowe.
Twitter, tak.
Zatem, a Rosjanie też mają swoją alternatywę, też swoje mają portale, więc, więc na pewno łatwo nie będzie. Ale proszę powiedzieć, na co my się musimy przygotować? To znaczy, yy, mówię tutaj o tych konsekwencjach ekonomicznych również dla nas, no bo one też będą.
No tak, są, po pierwsze są konsekwencje bezpośrednie, to będzie właśnie ograniczenia w dostawach gazu, znaczy źródeł energii, węgla, gazu, przede wszystkim ropy naftowej.
No benzyna, cena benzyny strasznie skacze w ostatnich dniach.
Benzyn, tak jest, ceny paliw na stacjach benzynowych szaleją.
Czy to ma bez, to jest bezpośredni wynik tego, co się stało?
Nie, to nie, nie, nie. Tutaj nie, nie chodzi o braki, bo braków nie ma ciągle, natomiast to jest po prostu wynik spadku kursu złotego w stosunku do dolara, prawda? Mamy kurs dolara ponad cztery czterdzieści pięć w tej chwili, to jest deprecjacja w ciągu tygodnia ponad dwanaście procent mniej więcej.
No i widzimy to na stacjach benzynowych natychmiast.
No, przypomnę, mamy zerowy V A T na paliwo.
No tak, ale to już było, to już było, prawda? I było, były ceny po pięć trzydzieści, pięć czterdzieści.
To co będzie, jak wró- wrócą te ceny z V A T-em?
No to jest zmartwienie rządu. Ja w ogóle uważam, że manipulowanie V A T-em to jest działanie pozorne, to nie likwiduje inflacji. Natomiast musimy być przygotowani na to, że ceny, ceny paliw będą rosły ze względu głównie na osłabienie, na osłabienie polskiego złotego. Byłoby inaczej, gdybyśmy mieli euro. No to tutaj te, te, te zmiany kursu są o wiele, o wiele mniejsze. Po drugie, możemy mieć do czynienia również z przejściowymi brakami zaopatrzenia. Wprawdzie my jesteśmy dość dobrze wyposażeni w rezerwy w tej chwili. Na kilka miesięcy nie powinno być żadnych tutaj perturbacji, ale tak jak powiedziałem, w którymś momencie te dostawy z Rosji zostaną odcięte, dlatego że ja uważam, że nie ma innego wyjścia. Po prostu Putin się nie zatrzyma, dopóki, no, dopóki ta pętla na szyi nie zaciśnie się tak, że nie będzie po prostu miał innego wyjścia. I trzeba się z tym liczyć i uważam, że to jest ofiara, którą jednak warto ponieść, bo popatrzmy, jakie ofiary ponoszą Ukraińcy.
Panie profesorze, prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski i w ogóle ukraińscy politycy domagają się utworzenia, czy właściwie zamknięcia przestrzeni powietrznej nad Ukrainą, wprowadzenie tej strefy zakazu lotów, która w praktyce oznaczałaby, że każdy, kto złamałby, no, czyli w praktyce Rosjanie złamaliby ten zakaz, no naraziliby się, czy taki, takie samoloty naraziłyby się na zestrzelenie. Tutaj NATO miałoby pełnić funkcję takiego policjanta. Mieliśmy do czynienia z, z tym już w przeszłości, na przykład w Iraku. Proszę powiedzieć, no oznaczałoby to, i Władimir Putin już o tym mówi, że jeżeli jakikolwiek kraj czy NATO wprowadzi taką strefę, no to będzie to dla niego oznaczało przystąpienie do wojny.
No tak, Libii.
Czy pana zdaniem to w ogóle jest realne?
Nie, to w tej chwili jest nierealne i trzeba to niestety, przykro o tym mówić, ale no niestety nie jesteśmy w stanie spełnić tych oczekiwań Ukraińców. Tak jak pan powiedział, problem z, z no-fly zone, czyli ze strefą wolną od, od zamkniętym niebem jest taki, że trzeba go przez, w jakiś sposób przestrzegać, prawda? A tak jak pan powiedział, przestrzegać to znaczy jakikolwiek samolot się tam pojawi, trzeba go po prostu zmusić do opuszczenia albo zestrzelić. Ponieważ jedyne samoloty praktycznie, jakie tam latają, to są samoloty rosyjskie, to oznacza bezpośredni konflikt pomiędzy państwami NATO i Rosją. No, NATO jest sojuszem obronnym, nie ma zamiaru rozpoczynać wojny z Federacją Rosyjską. W związku z tym tego rozwiązania nie da się wprowadzić. Ale też chcę powiedzieć, że z punktu widzenia wojskowego to nie ma jakiegoś szczególnego znaczenia, bo Ukraińcy sobie nadspodziewanie dobrze radzą, jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą. Rzeczywiście samoloty rosyjskie generalnie dominują na niebie ukraińskim, ale są obszary Ukrainy, gdzie Rosjanie się nie zapuszczają, właśnie dlatego, że obawiają się po prostu zestrzelenia. Więc moim zdaniem to jest po pierwsze nierealne, po drugie wojskowego punktu widzenia nie jest aż tak ważne. Ważniejsze jest dostarczanie Ukrainie Przede wszystkim amunicji i, i broni przeciwlotniczej, co, co pozwoli, i przeciwpancernej oczywiście, co pozwoli się bronić.
Profesor Dariusz Rosati był gościem programu Onet Opinia. Panie profesorze, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.